Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Trzewikodziób, czyli jeden z najdziwniejszych, najdziwniej wyglądających ptaków na świecie. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem zdjęcia, filmy o trzewikodziobie, myślałem, że jest to jakaś rekonstrukcja prehistorycznego stworzenia, że takie coś nie istnieje obecnie w naturze. Lecz w rzeczywistości jest to gatunek, który żyje w Afryce. Sudan Południowy, Uganda, dorzecze rzeki Kongo, okolice rzeki Czad. Długość do około stu dwudziestu centymetrów, rozpiętość skrzydeł dwieście sześćdziesiąt centymetrów, waga do siedmiu kilogramów. Co ciekawe, ptak ten potrafi latać, ale rzadko kiedy lata na dystans dłuższy niż pięćset metrów. Oraz oczywiście, co najciekawsze, to ten jego dziób, którym, który wykorzystuje do polowania na swój pokarm, czyli na ryby. Mieszka na terenie bagien, przy brzegach rzek, jezior. Najlepiej na terenach, gdzie jest roślinność taka jak papirus, trzcina, pałki. Polują one w przeważającej większości na ryby dwudyszne, o wiele rzadziej na żaby, mniejsze gady, ssaki, mięczaki. Żywią się też niekiedy padliną. Polują najczęściej nocą w przeważającej części wypadków i polują najczęściej samotnie. Na świecie żyje tylko pięć do ośmiu tysięcy osobników. Niektórzy polują na nie w celach konsumpcyjnych. Niekiedy w niektórych regionach Afryki są uważane za zwierzęta, na które nie wolno polować. Jest ich niestety coraz mniej z powodu osuszania bagien, z powodu tego, że te ich warunki naturalne mm, zanikają. Nie mają po prostu gdzie żyć, gdzie polować. No i ta liczba tych osobników staje się coraz mniejsza. A jak widać po załączonych zdjęciach, jest to ptak bardzo ciekawy, o <laughs> interesującym wyglądzie i naprawdę można go by śmiało przenieść do jakiegoś filmu dokumentalnego o prehistorycznych zwierzętach, czy to dinozaurach, czy też sprzed kilku milionów lat. I każdy z nas uwierzyłby, że jest to rekonstrukcja, komputerowy obraz, animacja jakiegoś zwierzęcia sprzed dawnych, sprzed kilku milionów lat. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się. Zapraszam ponownie.